Oczywiście, że było warto. Czekaliśmy na to ponad półtora roku, więc nie ma co ukrywać. Ostatnie tygodnie było dużo stresu, ale jak sam widzisz, klub jest przepiękny. Myślę, że ta społeczność z Pabianic naprawdę przyłączy się do Xtreme Fitness Pabianice. Najbardziej zadowolony jestem z tego, że przybyło tak wielu gości i zainteresowanych, więc to jest największa moja niespodzianka dzisiaj, tak samo jak i mojej żony. Jeżeli chodzi o klub, jak wygląda, podoba mi się wszystko. Podoba mi się wyposażenie, sposób, jak jest wykonany, kolorystyka, sprzęt, no nie ma co ukrywać, wszystko jest na najwyższym poziomie. Przeszliśmy naprawdę długi proces, jeżeli chodzi o szkolenia, byliśmy na wielu kursach, dużo wynieśliśmy teoretycznie, teraz dopiero będzie chodzić praktyka. Mam nadzieję, że będzie z dnia na dzień coraz lepiej i opanujemy cały system działania w jak najlepszy sposób. Rodzina się bardzo cieszy, zresztą każdy to widział na otwarciu. Jesteśmy mega zadowoleni, jedynie teraz to musimy się mocno wspierać i razem działać. Jeżeli chodzi o Xtreme, mają naprawdę świetny biznesplan i potencjał w każdym klubie jest bardzo duży, tylko trzeba umieć go wykorzystać i wdrożyć jak najwięcej działań, które w tym procesie prowadzenia klubu przekazuje Xtreme Fitness.